No cześć, tutaj Krakoos. Właśnie włączyłem World War Z w środę z rana i widzę takie nowe wyzwanie dla społeczności. Coś nie widziałem tego wcześniej. Musimy zabić 2 miliardy zombie w ciągu 6 dni. Pewnie to się zaczęło wczoraj, więc mamy tydzień. 4% już zrobiliśmy. I każdy, kto pomoże, dostanie nagrodę, więc mam nadzieję, że ja pomogę. Zobaczymy, jakie tutaj mamy wyzwania dzisiaj. Codzienne wyzwania. Czy jest coś ciekawego? Piekielny przypływ. Tutaj mamy ataki w ręce dają 75% mniej obrażeń. Zaraźliwe stwory. Czyli to, co było wczoraj w wyzwaniu w Las Vegas. I drżące dłonie. Wycieczka nad Morze Martwych i tutaj niedobór leków. I zaraza wywołana przez zakaźnię zadaje obrażenia nieprzerwanie, zamiast zamienić się w zombie. Splunięcie kwasem. To jest coś, co chyba jeszcze nie było. Pierwszy raz widzę ten modyfikator, albo coś pominąłem. I wiem, że to jest w sumie taki etap oklepany, ale ten modyfikator mnie ciekawi. Niedobór leków i splunięcie kwasem. Zaraza wywołana przez zakaźnię zadaje obrażenia nieprzerwanie zamiast zamienić się w zombie. Okej, czyli jeśli ta zakaźnia, ten pluj, którego mocno nie lubię, jeśli nas opluje, to będziemy nie przemienimy się w zombie, ale będziemy otrzymywać obrażenia jak długo? Dopóki nie skończy się wyzwanie? Dobra, sprawdzę to. I teraz tak. Wezmę lekarza. A dobra, dołączyłem do jakiejś ekipy, ale nie jesteśmy zbyt daleko, więc oni rozpoczynają tę tutaj pierwszą obronę. A, tutaj mam granatnik.
Want me? Orders good. They're coming through the dam!
Okej, to akurat tutaj.
Think I can start the turbine from here. And? The turbines will act like a giant blender. Do it! I'm on it.
Okej. O kurczę, słyszałem go, ale...
Firing the stim!
Friendly fire
Wow, chyba...
They're all over the gate! Turbines online! We owe you big time, Doctor. Honestly, I did not expect that to work.
A, tu jest ta zakaźnia.
Gotta get meds.
O. O kurczę. No nie. Tak się wpakować tutaj? To tylko ja potrafię.
Never tangle with Mr. Wolf.
No nie, ale jak? W jaki sposób? Skąd? Przecież to jest niemożliwe. <laughs> Przecież...
Clear for now. Phoenix report. I pulled away as many as I can. Gonna take them for a run.
Nie no.
The base is like, what, 5 clicks away?
O, tutaj jest ten PM, PM.
As we came in, I saw a road on the other side of the power plant.
Nie wiem, czy to o tym Jerzy mówił, że do tego PM-a można wybuchową, znaczy tą zapalającą amunicję dołożyć sobie i wtedy to będzie ten.
Maybe you can find a ride.
A chyba to jest ten PM. Ja go strasznie lubię. Kiedyś naprawdę używałem go bez przerwy.
Swap it out! That building will take us across.
Dobra, uciekamy. O, jest znowu. Dobra, już idę.
Get in here, or I will kill you myself.
Biegnę.
Spending a stim boost!
Firing the sting!
Robocop się zaciął.
Need help!
Do I look like a thief?
Reloading!
Chyba się wyłączył.
Here we go! Meet them!
A.
Someone please!
Nie mam już Steamów.
Fucking dying!
Ciekawe, czy opluł kogoś. A, Robocop się chyba zaciął. No. Chyba go, albo go wywaliło z gry, ale przez to nie przejdziemy dalej. Musimy go zabić. A dobra, już jest, już wrócił.
Swap it out!
Bo tu mamy też zabijać zombie, więc... Okej, idziemy.
Doc, stay behind us.
A tutaj...
Building needs pest control.
Okej, czyli tutaj mamy relatywnie dwóch początkujących graczy
Let's go. Stay together.
Door, far side of the room.
i jednego na 1000 poziomie doświadczonego. Szczury. A...
Kill it! Fucking kill it!
No tak. <laughs> Nie cierpię tych szczurów. Ale jeszcze bardziej nie cierpię zakaźni.
There's a panel on that balcony.
They're open. Let's go.
Okej.
Let's keep it down. Reloading!
O, biorę. Biorę to. I to jest zapasowa, to też biorę.
Come on, you sons of bitches!
Co z tą zakaźnią jest, że ona jeszcze żyje? Niewiarygodne.
Watch that goddamn
Niesamowite po prostu.
Get him off!
Over this fence.
I'm sorry.
Okej, tam jest...
Can't make that jump.
Tutaj.
Okay. We've got to find another way.
Tu gdzieś klauny idą.
Spitting it! Spotted a lurker! Hey, watch your aim! Turbines cleaned up the swarms. Swap it out! We got tangos. I need a drink.
Dobra. Robocop już tam poleciał. Najpierw się zaciął, a teraz leci jak szalony do przodu. 360. <laughs> A, bo tu jest jeszcze jeden lekarz.
There's our way through.
Faktycznie nie jestem jedynym lekarzem.
Dead ahead. Game time, baby.
Tutaj nic. Tu zawsze coś było, ale to chyba na niższych poziomach i nie w wyzwaniach. Okej. 360.
Rally up before we move!
<laughs> Dobra. Amunicja jest.
This was a massacre.
To jest.
Doesn't even register anymore, Doc.
Zakaźnia idzie. Tak.
Drop that barricade to open up the fence. Targets inbound! Reloading! I'm through pissing around! I'm on a tear!
A, to był ten. Gringold. Ja myślałem, że to jest zombie.
Same zakaźnie są. Tutaj jest w tym etapie coś z nimi powiązane. I jest ich 10 razy więcej. Interesujące. Jeszcze żadna na szczęście mnie nie opluła. Bo to rodzaj żeński w takim razie, skoro to jest zakaźnia. Kolejna, dobra. I robimy swoje tutaj.
Those satellite dishes.
Standard.
That's the base. We gotta get out of here now.
We've got to get out of here.
Szukamy
Doc, find us a damn car while we keep them busy.
autowieżyczki.
Swap it out! I think I can get this van running. What does that mean? Battery's dead. No fuel, the basics.
Find those parts or we're dead.
To może być dybacz. Dobra.
Got something. Bringing it to you, Doc.
Szukam autowieżyczki przede wszystkim, bo to ona tutaj... Oj, to jest? Nie.
Check this out.
Musi gdzieś być, zawsze jest.
Got something. Hold on.
Here we go. Stand by.
O. Nie ma?
Bring in the parts.
Got the lurker.
Zawsze jest, tylko jest to...
Hold your ground!
Może tutaj. Tak, jest. Okej, to biorę.
Got us a defense kit.
I to mogę wziąć, tak?
These are good.
Nie.
Moving to you, Doctor.
Albo to, albo to. Dobra, to biorę to na razie. Coś... Okej. Nie, nie tu. W tę stronę.
I got an auto turret.
I teraz można...
I got parts. Running back now.
Reloading!
Nie przecisnę się? Przytyło mi się trochę i nie wcisnę się tam. O ty!
Lurker in the zone!
All yours.
Haha. Jest osiągnięcie, że
Spending a stim boost!
Żeby zabić. Ale skubany jak odskoczył.
Come on, you sons of bitches!
Jak kangur. Gdzie to było? A tutaj było, w tym pierwszym, dobra.
Here we go. Stand by.
Got something. Hold on.
A już nie ma, już ktoś za...
Something you should see here.
No nie. No nie. Dobra. Zabiorę swoje, żeby coś dołożyć do tego wyzwania.
These are good. Moving to you, Doctor.
All yours.
Gdzie ten dybacz jest? Dobra, mam tutaj ósme. Tam jest krzykacz.
Bringing it back.
Dobra, to ja już tutaj zostanę.
Got something. Hold on.
Okej. Można jeszcze trochę zombie pozabijać.
Come on, come on, go, go, go!
Okej. No i fajnie.
You're too slow!
Nadal nie wiem, o co chodzi z tą zakaźnią, ale podejrzewam, że gdyby kogoś opluła, to do końca wyzwania
All of you just shut up for a second!
Phoenix, I think we made it.
byśmy tracili zdrowie regularnie.
Heading to the base. Be ready.
Na szczęście, mimo sporej ilości tych zakaźni w etapie, chyba nikt nie został opluty, ale tego nie wiadomo.
Good to hear your voice, Alpha. Standing by.
Może następnym razem się przekonamy, jak kogoś opluje. W sumie mogłem się pod koniec dać opluć. Taki miałem taki pomysł. No i to by było, jeśli chodzi o wyzwanie, bardzo szybkie. Dobra, wszyscy poszli, nikt się nie zdecydował zostać, to ja też kończę. Zostanę dzisiaj z tym jednym wyzwaniem, bo w tej chwili nic ciekawszego nie ma w codziennych wyzwaniach. Nie zresetowały się, tak jak to zwykle się dzieje, więc poczekam, jutro spróbuję może znowu, albo późniejszym popołudniem. Dobra, dzięki za oglądanie dzisiaj, było szybko, było sprawnie i bezproblemowo, a mimo że nie dowiedziałem się do końca, o co chodzi z tym splunięciem kwasem, ale może następnym razem. Trzymajcie się, pozdrawiam, życzę miłego tygodnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.